Cześć, z tej strony ennekpl, ze mną jest Revenge.
No cześć.
Witamy Was w serii z Path of Exile. Postanowiliśmy, że nie będziemy kręcić poradników, lecz zrobimy krótką serię, gdzie będziemy grać od początku, od zera. Znaczy bynajmniej ja, Stash od zera. Pokażę Wam, jak zacząć z tą grą, żeby było najlepiej, najwygodniej, żeby można było dojść do endgame'a i zacząć latać po mapach. Tak więc w tym momencie założę sobie postać na Lidze Ferandus. Ok, mamy. Oczywiście gramy na softcore, nie będę się męczył na hardcore. Wybieram postać Marudera. Revenge wybierze jaką postać?
Doła.
Shadowa. No dobra, zobaczymy, co mu wyjdzie, zobaczymy, co mi wyjdzie. Czy ja wiem, co mi wyjdzie, bo to się z reguły gra na początku, ale okej. Jak nazwać postać? To będzie Pera Tot Enek. Niech tak będzie. I czekamy na odpowiedź. Tak jest, założono. Po tym jak założyliśmy sobie postać, no. Zaczynamy na plaży jako wygnańcy. Dostajemy za darmo kija. No. Revenge zaprosił mnie do party w tym momencie. Postaramy się wam pokazać wszystkie ważne aspekty tej gry. I do dyspozycji mam Heavy Strike'a, którego od razu mogę umieścić, ale dobra. Ja będę grał totemami. Jest najwygodniej. Dlaczego? Revenge, wiesz dlaczego?
No bo jest bardzo tanie na początek.
I nie trzeba się bać reflekta.
Głównie dlatego.
Czym jest reflekt?
No jak się ma za duży damage, jak się trafi na reflekt, to się jest one-shotem.
No, można szybko zginąć.
Odbija zadawany damage, jakby można powiedzieć.
W tym momencie, jak widzicie, pomijam wszystkie moby na początku, bo jest to niepotrzebne. Idę się bić.
Tego łapy.
Ta. Heavy Strike. No naprawdę nie trzeba pierwszego levela. O co w tym chodzi? Na początek. No. Może się nam przydać. Zobaczymy.
O to chodzi, żeby jak najszybciej dojść do poziomu Merciless, nie patrząc na te shitowe itemy, które mamy gdziekolwiek, bo przez większość gry będziemy zbierać shit itemy. Prawda?
No tak zwykle bywa. Niektórzy mają szczęście, ale to rzadko.
No i tak, do wyboru mam Molten Strike i no to biorę Molten Strike. Nic innego nie jest mi potrzebne. Na początek patrzymy u tego NPC-ta, czy mamy buty z movement speedem dodanym.
Still alive, are we?
Niestety nie mamy. No jak nie mamy, to nic nie zrobimy. I tak, co ja muszę tutaj kupić? Ja bym tutaj kupił na początek
Ups.
czego? Molten Strike'a. No muszę założyć Molten Strike. Pałę założę. Molten Strike'a. Jeżeli sprzedamy ten przedmiot trzykolorowy połączony, dostaniemy co? Chromatic Orba. Ale wszystko będziecie widzieć po kolei. Wanda sobie zachowam, różdżkę, bo będę potrzebował do gema o nazwie Flame Totem. Butelki na życie nie potrzebuję. Ringa, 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 no ring. Ring też mi się teraz nie przyda.
Też może?
Na razie pas wezmę, wiesz. Zwiększa fizyczny damage. A co to masz? Co to mi tu dajesz? Możemy linkować itemy. Na początek jednak wolałbym nie dostawać takich itemów, tylko pokazać, jak grać od zera, wiesz, o co chodzi, nie mając żadnych itemów.
No problem.
Welcome.
No i dobra, myślę, że wszystko idziemy zbierać po drodze, bo tutaj już nic więcej nie chcę kupować na tą chwilę. Więc co, ruszamy poza miasto. I tak, aha, tylko powiem jedną rzecz.
Lecimy tutaj.
U tej babki kupujemy to, co widzicie. Różdżki, pasy, flaszki, ringi oraz zamieniamy currency.
Greetings.
U niego zaś zbroję, broń i takie inne pierdołki. Dobra, lecimy na coast. A jest to pierwsza lokacja poza miastem. Jest ona trudna, mamy tam dużo powolnych mobków, ale też mamy mobki strzelające. I możemy lecieć.
I am surrounded by living corpses, dying Oriathans.
Bo nie będzie mi many jak zwykle brakowało.
A tak na początku zawsze.
I tak, staramy się dotrzeć jak najszybciej. Daj ten ustawienia party.
Per moment.
Revenge też zaczyna od początku. O, i w tym momencie otrzymaliśmy level. Teraz wam pokażę, jak rozdawać punkty.
Przynajmniej przy tym buildzie. To jest różnie.
No.
Dawaj lusterko.
Teraz właśnie zabiliśmy tak powiedzmy bossa tej mapy. Znaczy tej lokacji. I on tu zawsze się będzie pokazywał. O, many mi jak zwykle brakuje.
Ma na poty.
Tak.
Czekaj, pasywkę wydam.
Dobrze. Ja skorzystam z okazji i też wydam pasywkę.
Okej.
W tym momencie biorę życie i armor zwiększony. Będziemy szli tu w tą stronę, tu, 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 tu. Ale to wszystko zobaczycie. Dobra, lecimy Revenge'u dalej.
Potrzebujesz paczkę na speeda?
Idziemy wypełnić... Tak, więc idziemy w ten...
Medicine chest.
Tak, wypełnić questa. Czyli złote.
Właśnie, Ennek nie wspomniał powiedzieć, ale warto flipować te testy i takie inne. Bo czasami wypada z nich currency.
Dokładnie. A czy ta liga? Na czym polega ta liga? Jak chcesz Revenge wytłumaczyć? Proszę bardzo. Tiled Island. W tym miejscu znajduje się quest. Nasz pierwszy quest. Ta liga polega na tym, że są skrzynki chronione przez moby.
Wanted me to die. I will disappoint.
I co dalej? Zabijamy te moby. Zresztą pewnie będzie jeszcze okazja, żebyście to zobaczyli. Zabijamy te moby, dostajemy coinsy. Potem też randomowo nam się pojawia gościu na mapie, od którego możemy kupić za te coiny unikaty, czy po prostu przedmioty rzadkie. No, jesteśmy bardzo blisko wykonania questu.
Oczywiście tutaj nie trzeba aż o small mana flask. Dobrze, wezmę, dziękuję. Dobra, lecimy na tego.
Drake.
Na bossa tej mapy, znaczy lokacji. Na niego trzeba uważać, on zamraża. Jej, medicine chest. Ale nie dałeś permanent chyba, nie? Nie.
Jest.
Dobra. Idziemy oddać questa. Questa oddajemy tego pierwszego.
Mi sobie butelkę na AP dam ci na speeda, bo mam już swój.
Dobra. O, dziękuję.
Mam ten.
What little I have to offer is yours.
I teraz tak, u Nessy możemy kupić teraz kamienie.
Daj kamienia.
Ale z innymi skillami. Oczywiście nie ma nic, co by mnie interesowało. Poza fire trapami. Dobra. Sobie ustawię fire trapy. Czy coś więcej potrzebuję stąd? Potrzebuję sprzedać. Portal. No nie za bardzo mi to leży. 10 elemental, 10 spell damage. Dobra. Zobaczcie, co można zrobić, sprzedając 3 butelki. Zamieniamy na butelkę o wyższej pojemności. Mam butelkę o wyższej pojemności, dobra. Mam też butelkę na bieganie. W sumie dwie butelki na bieganie. Jak widzicie, jak na razie mam shitowe przedmioty, a i tak daję radę. Wszystko wstawiamy do stasza i pobieramy kolejny punkt na życie i armor. No co? Lecimy dalej, tak?
Lub.
Lecimy na Mudflat. Ta lokacja zawsze się znajduje przy tym. Mamy waypointa, to na dole mamy Tight Island, a po tej stronie zawsze będziemy mieli Mudflata.
Odcinki będą po ile? Po 20 minut. Tak mi się wydaje. Widzę, Revenge wbił wyższy poziom. Nie czekał. Tak. Tutaj mamy od razu questa. Musimy zebrać 3 te jajka, zawartości 3 tych jajek.
Raczej glifów.
Tak. Dokładnie. I umieścić je w ścianie. W której ścianie zaraz wam pokażę. No będziemy wszystkie questy po kolei robić, nie?
No oprócz tego, to tam żeby wyczyścić nekromantę, bo to jest bez sensu.
Znaczy zostaniemy... Cześć, w sumie za to dostaniemy regrety. Regrety to są punkty, które zwracają nam możliwość, cofają nam, że tak powiem, pasywne skille, skill pointy. Czekaj, ja sobie od razu uzupełnię kolejny. Dobra, gdzie jest Revenge? Gdzieś tu mi pomknął. Szukamy butów, koniecznie szukamy butów. W tym przypadku po tej lokacji jest to duże, wielkie, że tak powiem, gówno. O, tutaj mamy właśnie
Guardianów.
tak, guardianów skrzynki. No jak znajdziesz, po wybiciu właśnie otwieramy taką skrzynkę i wypadają nam coiny.
Otwórz Enek.
Jej, dostałem jeden. Szczęśliwy ja. No i dobrze, w tym momencie wykonaliśmy questa. Możemy przejść dalej. To też zrobimy. Teraz tak, ja bym potrzebował skipnąć do miasta, bo potrzebuję mój gem, który będę potrzebował. Tak.
To czekaj, przejdź tu i portal postawię. A czekaj, nie jest WP? Nie, nie ma.
W sumie. Dziękuję.
Hello.
Aha, zadanie oddać trzeba. Zadanie oddajemy jemu. Tak, co mamy? Tak, decoy totem, Molten Shell. Protector. A mogę go wziąć. Nic nie zaszkodzi.
Animals don't seem to rise up.
Be careful.
I czy teraz możemy kupić Flame Totema? Flame Totem. Kosztuje mnie jeden scroll. I było po scrollu, no. Nie mamy w tym momencie żadnego currency.
Can I help?
Jednak, co można zrobić w tym momencie? Sprzedajemy itemy niezidentyfikowane w ten sposób. Otrzymujemy shardy. 20 shardów daje nam, już daje nam altar, bo ja już nie pamiętam, jak to tam było.
Co? Transmutation.
A, Transmutation. No dobrze. No naprawdę niewiele na początek trzeba. Chociaż czekaj, ja mam portal scrolla, co go zostawię. Dobra. Możemy iść dalej. Wejdę pierwszy przez portal. I teraz tak. Tutaj w tej lokacji będziemy mieli questa polegającego na zabiciu takiego jednego małego dziada skurczybyka pełzającego. Jest to mapa na wyższym poziomie. Jak widzicie, już korzystam z totemu. Oczywiście ten totem mi żre many, jak nie wiem. O. Proszę bardzo, już mamy od razu skrzynkę. Gince. No i tak, po jednym coinie. Czy jest tu coś, co ja mogę założyć na siebie? Żebym to potrzebował. Tendrilsy! Jak ja uwielbiam tendrilsy. Dobra, idziemy dalej.
Wait.
Totemik ładnie załatwia sprawę, jak widzicie, nie musicie stać w ogniu bitwy. O, transmutation. Na początku wiele tego currency nie wypada, ale nic nie zrobimy. Po prostu podnosimy, co się da i szukamy tego questa. Chyba znalazłem. Nie, nie, nie. Gdzież to może być? Tam? W tamtą stronę patrzyłeś?
Raczej tutaj, dalej.
Czekaj, tu coś jest. To jest chyba w dalszą stronę będzie.
A tam gdzieś u ciebie.
No też mi się tak zdaje.
Po prawej.
Oczywiście, jeżeli gramy w party, to życie mobów jest zwiększone. Co ja mam szukać?
Tutaj.
Dobra, to idę do ciebie. Czekaj, nie w tą stronę. Co jeśli chodzi o tego bossa?
Poczekaj chwilę.
Ten boss strzela pociskami, no. Mam sobie od razu. Ten boss strzela pociskami i okazjonalnie nas zamraża. To nie jest nic miłego. Jeszcze 7. No damage'a to ja w ogóle nie mam.
Kto ci sprzedał flame totem?
Co?
To masz flame totem.
A z tego. Od Nessy.
O. Nie sprzedać ci nie chcę.
A co potrzebujesz?
No, chciałbym.
No zaraz ci kupię, jak będziemy w mieście. Bo i tak wykonam.
No to cofnij się, bo portal jest up.
To czekaj sekundę. Już do ciebie idę. A właśnie, minęliśmy w tym momencie 20 minut. A więc co? Będziemy od razu nagrywać kolejny odcinek, więc widzimy się zaraz. Szybko. Ja sprzedam Revenge'owi, co potrzebujemy, uzupełnimy, co potrzebujemy i widzimy się zaraz.